Smacznego karpika, zapachu prawdziwej choinki, tego dźwięku śniegu, kiedy następujesz na niego, magicznych, magicznych świąt. Życzę Ci, żebyś poczuł magię tych świąt. Żartowałem. Kochani, <laughs> chodzi o zdecydowanie więcej. Oczywiście karp pewnie był smaczny, oczywiście fajnie, że jest choinka, oczywiście fajnie, że jest śnieżek, ale tu chodzi o zupełnie coś innego. Tak bardzo mnie to zdumiewa, że Jezus staje się człowiekiem. Po co? Po to, żeby przynieść pokój. On ogłasza pokój, On zwiastuje szczęście i On prowadzi właśnie do zbawienia. On jest Bogiem, który jest zaangażowany. To znaczy, że On tak bardzo chce być w kontakcie, On tak bardzo chce być w relacji z drugą osobą, z drugim człowiekiem, że przyjmuje ciało i dzięki temu, że przyjmuje ciało, komunikuje się, jest namacalny, jest dotykalny, można się właśnie z nim spotkać, można go dotknąć. No Jezus nie ma już lepszego sposobu właśnie, żeby być jeszcze bliżej. I to jest, kochani, dla mnie zdumiewające. I wiecie, na pewno wysprzątałeś fajnie dom, na pewno to wszystko wygląda cudownie, cacy, cacy. A Jezus tego nie potrzebuje. Oczywiście dobrze to zrobiłeś, ja też tam posprzątałem, ale tu chodzi o to, że niezależnie od tego, czy jest porządek, czy nie, Jezus po prostu przychodzi do tego. Czyli On nie jest gościem od święta, ale On jest gościem codzienności. Nawet właśnie, przepraszam, nie gościem, On jest po prostu obecny. Czyli Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Jeżeli z kimś mieszkasz, to zobacz, że przebywasz z tą osobą cały czas. No tutaj, tu może akurat ktoś wyjdzie, ale mieszkacie ze sobą, tam jest pewna prawdziwość. Tu już nie ma jakiegoś, wiecie, ściemniania, tu już nie ma maski, jak jesteś zły i wkurzony, to ta druga osoba wie, kiedy jesteś zły i wkurzony i najczęściej wie też dlaczego. Jak masz jakąś taką radość, to pewnie druga osoba też wie dlaczego. Tam już się po prostu niczego nie ukrywa. To jest prawdziwość. I tutaj właśnie chodzi nawet nie o wesołe święta, ale o prawdziwe święta, bo jak są prawdziwe święta, to wierzę, że wtedy właśnie z serca wypływa radość, że te święta są radosne, że one są błogosławione, nie? Bo niejednokrotnie doświadczamy też trudu, tracimy bliskie osoby w naszej rodzinie, a te święta dalej mogą być po prostu błogosławione, mimo tego, że nie są tak, wiecie, wielce szczęśliwe, ale są głęboko przeżyte, dlatego, że my przeżywamy obecność Boga z nami, obecność Boga tego, który wchodzi w nasze życie. No, nasza wigilijka właśnie na farze była piękna, wiecie, taka zwykła. Zaczęliśmy właśnie od modlitwy, zaśpiewaliśmy kolendę, przeczytaliśmy Słowo Boże, podzieliliśmy się opłatkiem, a jak to u chłopów bywa, konkretnie, treściwie, ale serdecznie bardzo. Zjedliśmy barszczyk, zjedliśmy e, grzybową, była bardzo dobra. E, zjedliśmy moczkę, makóweczki, e, dorsza, karpie nie jadłem, bo tam z tymi ośćmi trzeba robić, to ja to jestem za leniwy na takie rzeczy. E, no i było naprawdę, kochani, pięknie, jakieś pierogi. E, I to było też takie zwykłe. Później użyliśmy piosenkę na internecie, właśnie jest na naszym Facebooku Sanktuarium. Zachęcam, żebyście to też wyczaili. I tak właściwie mam wrażenie, że hmm, Że to, co było właśnie zwykłe, ale co naprawdę było skupione na Jezusie, to spowodowało, że naprawdę doświadczaliśmy bardzo głębokiego pokoju, doświadczamy dalej. Takie poczucie szczęścia, poczucie błogości, poczucie radości, no świętowanie tego, że, że Bóg jest po prostu między nami, że Bóg jest, że Bóg jest obecny, nie? I o to też chodzi. Więc On staje się człowiekiem po to, żeby być z tobą. I teraz zobaczcie też, bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje. Chrystus przyjął ciało, Chrystus daje nam swoje ciało po to, żeby z Tobą przebywać. Wiecie, w święta teraz komunikuje się, najwięcej się rozdaje Komunii Świętej. Są naprawdę duże procesje ludu, który przychodzi właśnie przyjąć ciało Boga. Czemu tak nie ma w codzienności? Ja wiem, że święta są właśnie takie, takie szczególne, ale nie możemy Jezusa traktować odświętnie. Nie? Jezus to jest codzienność. To są właśnie blaski i cienie. To jest codzienność i tak bardzo bym pragnął, żeby właśnie On był w takiej naszej codzienności, w takiej normalności. Dla mnie to jest jeden z największych smaków kapłaństwa, kiedy rozdajesz Komunię Świętą, a ta kolejka, po prostu procesja się nie kończy. Ciągle ludzie przychodzą. No, ale niech to będzie po prostu na każdy dzień. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje. Chrystus rodzi się na ołtarzu. On przychodzi na świat właśnie w stajence. My mamy taką fajną mikrostajenkę właśnie w parafii. Ona jest połączona z ołtarzem. To jest taki bardzo wymowny znak, że właśnie On na każdej Eucharystii rodzi się na ołtarzu. Kochani, niech On się rodzi w waszych sercach. On ogłasza pokój, zwiastuje szczęście i przynosi zbawienie. I życzę wam, życzę wam naprawdę z serca tego, żebyście przyjęli Go, przyjęli Jego moc. Największym prezentem, który my możemy dać Bogu, to jest nasza obecność i przyjęcie Go. I chęć tego, żeby On z nami zamieszkiwał. Bo On nie chce się właśnie narzucać, ale chce być z nami. Drodzy moi, bo dużo wam do powiedzenia, długo gadam, dawno nie gadałem tutaj do tego okienka, więc dzisiaj nadrabiam. I życzę wam dużo błogosławieństwa, więc błogosławię was z serca w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. No i kochani, pozostańcie z Bogiem, radujcie się, weselcie się, bo Pan jest z nami, Pan stał się człowiekiem. Alleluja.